Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Przechodzimy znowu wyzwanie Diffindo, oczywiście grze Harry Potter i Komnata Tajemnic. Próbujemy tutaj przejść sobie teraz, tym razem tak na szybko, żeby może trochę zgarnąć więcej tych punktów, żeby oczywiście dostać się, dostać się na pewno dostaniemy, żebyśmy mieli więcej czasu tutaj w... O, patrzcie, to nawet ominęliśmy ostatnio. O, a to te fasolki jeszcze sobie zgarnę. Ale tak to lecimy na szybkości, żeby po prostu być no lepsi od tych ślizgonów przecież. I być jak najdłużej w komnacie z fasolkami. Dawno nie graliśmy, dawno. Już, już chyba prawie, nie no, tydzień nie, ale z pięć dni to tak przeleciały. Ale wróciliśmy do Harry'ego. Że to już wszystko znamy z poprzedniego odcinka. Tutaj po prostu byle, byle jak najszybciej. I hop, i tu. Ten tutaj nam ostatnio żeśmy wykminili. Ja naprawdę tego nie wiedziałem, że on tu zamienia. Ale to już go zostawiamy tam. Baw się. My po prostu lecimy dalej. Im szybciej, tym lepiej. Ach, w ogóle, a znowu wypiłem. Niepotrzebnie. Eliksir wigenowy. W ogóle jak wam tam się tydzień mija, już się kończy już czwartek. Czwartek to ja zawsze mówię, co ja zawsze mówię, że czwartek to jest taki mały piątek. Ja już tam piątek trochę czuję, już tak, a już bym tak chciał jeszcze tylko jutro do tej pracy i słuchajcie, będzie weekendzik. Taki weekendzik z wypłatą, nie? Bo to taki najlepszy. Wiecie jak to się mówi, nie? Że to jest... Zawsze przynajmniej się tak mówiło, że dziesiątego to Matki Boskiej Pieniężnej. <laughs> A jedenastego Matki Boskiej Potrzebującej. Dobra. Tu sobie zeskoczymy. I lecimy. Dobra, kolejna gwiazdka i zapisik.
A? Kurczę, nie wiem, czy tu nie było to z gwiazdką tam na końcu, czy puste. A, z gwiazdką! Dobrze, dobrze pamiętałem. Tak, to by nam gwiazdka przepadła, to, to, to słabo, słabo by było. Dobrze, a tutaj już nie robimy, bo tam na pewno gwiazdki nie było, tam to pamiętam, że tam był ten... Karta bodajże była. To radę nie dasz. Oj, Potter, Potter. Coś z ciebie wyrośnie. Ronald WEASLEY. Ej. Ach, ciabnął. No ale tu to tylko na czas lecimy tam. Nie patrzymy na to. Tu uwolnimy te, ale niech tam trochę porobią, ale my lecimy dalej. Nie pamiętam tu wszystkie, nie, jedno gdzieś tam nam uciekło, no ale... Ale nie wiem, trudno, gramy uczciwie. Ja wam już mówiłem, że nie do końca pamiętam tę grę. Oczywiście grałem, świetnie się wtedy bawiłem, świetnie się bawię teraz, grając ponownie w tę grę i oczywiście tutaj z wami, bo naprawdę samemu nie jest, nie jest taka frajda. Jak się wie, że po prostu ktoś też to tutaj ra-, praktycznie tak jakbyśmy razem w to grali. No i o to chyba właśnie w tym chodzi. Kurczę, zapomniałem, czy tam... Wiem, że tu jest ten sekret, ale czy... To był z gwiazdką? Nie, to nie. Z gwiazdką! E? Coś mi tu mówiło, że tu jednak iść. No, już mamy czas prawie równy. No, ale my chcemy pobić ten czas. Ja ci dam tu. Wziąłeś tą korę, Potter? Chyba tak. A, tu leżała. Dobra.
Okay. Myślałem, że tam coś jest. Tam się coś schowało jeszcze. Tu nic nie ma i tu... Dobra, bo czas tracimy tylko. Dziwne, no ale widocznie, widocznie tak ma być. A, tu jeszcze gwiazdkę zgarniamy. A masz. Dawaj kur. Dobra. Puściutkie. Tak wiecie, gdzieś tam myślałem w głowie, może ta jedenasta, ale już tam darujemy sobie. I zaraz przecież będziemy mieli koniec. Speedrun. Bawimy się teraz do takiego speedruna. Dobra. Tu byliśmy na pewno, tu nic nie było. A znowu tym. A tam nie przejmujemy się tym wypijaniem. Dużo mamy.
Znakomicie, panie Potter. Ustanowił pan nowy rekord.
No ba. Wiadomo. Hmm, czterdzieści jeden punktów więcej. Ładny wynik. Ładny.
Harry! Hermiona mówiła mi, że zrzucone skórki bumslangów można znaleźć koło cieplarni. Chodź za mną, Harry!
U, a to ciekawe, nie? Byłem przekonany, że pójdziemy teraz do domu fasolek. A ty co sprzedajesz?
Hej, Harry! Co masz? Kora drzewa wigen do zanieczyszczeń i
Nie, to nie chcemy, kory trzeba wigan od ciebie.
Sam wiesz najlepiej, Harry.
No, Harry wie.
Alohomora. Diffindo.
Dobra, tu sobie wejdziemy, zobaczymy, co my tu mamy pochowane.
Alohomora.
Dwójka po tyle jest lepsza, że w jakimś minimalnym stopniu spełnia gdzieś tam nawet moje jakieś marzenie, czyli oczywiście pochodzić sobie tak po Hogwarcie, po błoniach.
Alohomora.
Kto czytał i nie chciał być takim uczniem Hogwartu? Chyba każdy, chyba każdy. Tak mi się wydaje.
Hej, Harry! Chcesz pohandlować?
Nie bardzo, nie szczególnie. Potem sobie tu wchodzimy, bo tu już widzę, że tutaj też będziemy potrzebowali jeszcze jedno zaklęcie. Potem sobie pozwiedzamy tam to wszystko.
W tej chwili nie mam nic na sprzedaż. Wróć, jak znowu się zaopatrzę.
Ale wiecie co? Może pójdziemy sobie trochę się popojedynkować.
Główny hol.
Na przykład z dwa pojedynki sobie zrobimy tak. Żeby też potem może nie jeden cały wielki odcinek, cały czas pojedynków, tylko po prostu tak będziemy sobie co jakiś czas tu wchodzić. O, za dwadzieścia fasolek jak najbardziej. To jest kapitalnie zrobione.
Uchol zwycięży dzisiaj. To znaczy będzie walczył z Harrym Potterem.
Właśnie. <laughs> Właśnie komentarze. Uj! Severusa.
Expelliarmus.
Uważaj, bo Potter wygra.
Rictusempra.
Expelliarmus. Expelliarmus.
Ostrożnie. Pamiętaj, że Potter cię pokona, jak nie będziesz uważać.
Rictusempra.
O! Ale obrwaliśmy.
Nie mogę uwierzyć, że pokonałeś Puchona.
Expelliarmus.
To na pewno przypadek.
No. Ja tam Snape jest dobry, ja tam Snape'a zawsze lubiłem. Ma taką... Znaczy ja wiem, że on jest negatywną postacią, ale zawsze miał taki... Taki fajny, wyrazisty wydźwięk, nie? Było w nim takie... Taka bijąca ta nienawiść do tego Pottera. No, ze ślizgonem.
Dzisiaj, Potter, masz zaszczyt pojedynku z reprezentantem Wielkiego Domu Slytherinu.
Expelliarmus. Expelliarmus. Rictusempra. Expelliarmus. Expelliarmus.
Harry Potter
Expelliarmus.
No, prosto było.
pokonał Ślizgona. Co za rozczarowanie.
Ale no fasolek wleciało. No, no, jeszcze, jeszcze jeden pojedynek. I lecimy do tego naszego rudzielca.
Potter, masz pojedynek z członkiem twojego domu. Nie spodziewaj się jakichś ulg z tego powodu.
Zasadniczo rozgryzłem już. Wystarczy po prostu odbijać cały czas w miarę dobrze.
Expelliarmus. Expelliarmus. Expelliarmus.
Kurczę, ale on też dobrze odbija.
Potter pobił drugiego Gryfona.
A.
Co za nielojalność.
No i nam pyknęło już tysiąc fasolek, fajnie. No dobra, chodźmy do tego rudzielca.
W tej chwili nie mam nic na sprzedaż. Wróć, jak znowu się zaopatrzę.
Jeszcze potem będzie trzeba sobie iść. Kupimy sobie od tutaj bliźniaków sprzęt. A ty coś?
Może mały interesik, Harry?
No, co masz?
Co masz?
Mam śluz gumochłona. Dawno Nie widziałem takiego dobrego.
No dobra, jedno daj. Żeby już mu przykro nie było, to kupimy.
Harry, tego zakupu wszyscy ci będą zazdrościć.
Ta, no bank. Chyba tylko Severus.
Tak mi przykro. Przed chwilą sprzedałem resztę towaru.
Ty chyba mamy wszystkie karty. Bo tak to nie zawsze, jak byśmy jakąś lekcję coś nie zebrali,
To cieplarnia. Zawsze jest tu bardzo ciepło.
to by nam sypnęli. No, tu sobie zgarniemy. Fajnie, mamy fasolki.
Oby nie zwalili całej winy na profesora Dumbledora.
No na, na kogo mamy? No co ty? Jego wina. Nie no, żartowałem. O, sobie eliksiry zrobiliśmy. No i idziemy.
Alohomora. Alohomora.
O, i kolejna karta. Bardzo fajnie, fajnie. Już sobie sprawdzamy, co to za karta. A jak tam wynik? No, ci powiem, powiem, że wcale aż tak mega nie wygrywamy. sto sześćdziesiąt punktów.
Diffindo. Flipendo.
E, kij z nim. <laughs> Idziemy do tego rudzielca.
Cieplarnia jest zaraz za tymi drzwiami, Harry. Powodzenia! Ja będę uważał, czy nie idzie profesor Sprout.
A jest cywaniak, nie? Rudy to...
Diffindo.
Co za rudzielec.
Diffindo. Diffindo.
O, mamy nawet chodzące roślinki.
Diffindo. Diffindo.
O, tu sobie wypuścimy tych.
Diffindo.
Ło! Ale nas wyhaknął. No, Potter. O, tak właśnie, tak właśnie ma zrobić.
Diffindo. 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 Diffindo.
Sobie go weźmiemy. Niech nam tu jeszcze też zrobi fasolki. O. Budź się i rób fasolki. Do roboty. Nie ma. No. Tańczy, śpiewa, gotuje. Ciekawe. Naprawdę tak grałem to wgrałem i nigdy, nigdy tego nie wykminiłem. A to przecież takie logiczne, nie? No, i że zawsze te grzyby są właśnie przy tych skrzecich dziurach, czy jakoś tak? Tak to przynajmniej tam Gilderoy chyba na początku Ło! Nas informował. Okej. Fasolki zgarnięte. I nam pewno to koło się teraz przekręci. No, dokładnie. Dobrze poszedłem? Dobrze. Wątpiłem. <laughs> O, mamy zapis. Dwa. Coś tu jest, jakiś przycisk. Możemy flipendo rzucić. O. Sekrecik. Jeszcze jeden powinien być gdzieś sekrecik, tak? Tutaj. Dobrze, mamy zapisik. Dobrze, myślę, że na tym zakończymy dzisiejszy odcinek. W następnym myślę, że już znajdziemy tą skórkę Boomslanga. Jak dobrze powiedziałem, może źle powiedziałem. Pewno źle, znając Micha, to pewno źle. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejsze oglądanie, za to, że byliście tutaj ze mną.
Zachęcam do zostawienia łapki w górę, napisania jakiegoś fajnego komentarza pod filmem. Koniecznie, jeżeli jesteś nowy na moim kanale, koniecznie kliknij, kliknij subskrybuj, naduś tam dzwoneczek, wszystko, żeby nie przegapić kolejnych odcinków, kolejnych Potterów, innych gier, zdrapek i co tam jeszcze będzie. Tego chyba sam ja nie <laughs> wiem. Jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie i do zobaczenia. Cześć!